Witam serdecznie, moi drodzy, w tym nowym roku dwa tysiące dwudziestym drugim, a dzisiaj jako pierwszy film na moim kanale w tym roku to będzie właśnie wydanie specjalnie magazynu LEGO Ninjago Legacy. Słuchajcie, pierwsze wydanie w tym roku, cena dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Wydaje mi się, że warte poświęcenia drobnej uwagi. Przede wszystkim dlatego, że dostajemy tutaj aż sześć kart z nowej serii Trading Card Games. Dodatkowo mamy dwie minifigurki i wreszcie jest coś fajnego, wreszcie jest coś nowego. Według mnie jest Ronin i to tak naprawdę skusiło mnie do zakupu tego wydania, bo Cola to już w tych wersjach różnych to już na pewno macie. Ja też mam tych wersji Cola bardzo dużo, ale jednak Ronina nie posiadam i dlatego też zakupiłem ten magazyn. Opowiem też Wam dzisiaj o kartach epickich. Opowiem Wam też o Super Łotrach, to już będzie część piętnasta. Będzie też Księga Bohaterów, nowe plakaty. No i przypominam o subach, lajkach, ale nie ma co już przedłużać. Zaczynajmy! Moi drodzy, zacznijmy sobie od kart. Tak, na szybciutko. Przede wszystkim fajna jest ta karta. To jest Zane w Otchłani, edycja limitowana. I słuchajcie, mamy też dodatkowo pięć kart, jak powiedziałem, z serii siódmej. Razem z tą jest ich sześć. I moi drodzy, są też epickie karty, które dodają w tej nowej serii nowe efekty. Więcej o nich za chwilę. Za chwilę, bo może mi się taka karta wylosuje. Jakby tak było, to by było bardzo fajnie. No oczywiście nie musicie się martwić, bo macie w instrukcję w każdej serii takich saszetkach, także jeżeli ktoś nie zna zasad i chce dopiero zacząć z kartami, to jest dobry pomysł, żeby zacząć teraz. Dobra, co mamy pierwsze? Energetyczny mech. Jest Zane, ok. Tu też jest coś z Zane'em, ale to już jakaś większa e, taka puzzle, tak? Przynajmniej z sześciu kart będzie jak nic. Niepokojący duch Legacy. Ok. Co my mamy dalej? Mistrz Słów Otchłani, Otchłani. I co? Grozi niszczyciel Boa. Ok. Mm, wiecie co? Nie wiem, czy to jest epicka karta. Mm, ale chyba raczej nie. O nich za chwilę. Zanim pomówimy sobie o kartach, to najpierw sprawdzamy minifigurki. A mamy fajne minifigurki, jak już powiedziałem, jest i Cole. Chociaż Cola to akurat chyba nikt już nie chce, ale wiecie co? Czy ja to odkleję? Czy ja to oderwę? Jest. W jaki sposób mi się udało to zrobić? Nawet nie uszkodziłem magazynu, tylko to opakowanie.
E, mam nadzieję, że uda mi się poskładać ten zestawik w miarę szybko, bez e, tutaj jakichś e, szukania instrukcji. O, tutaj ten Ronin już jest prawie gotowy, widzę. Popatrzcie. Założymy maseczkę. Jest jedna minka, jakby ktoś był zainteresowany, to w tym zestawie jest tylko jedna minka. Tak, tutaj oczywiście nogi. W tym zestawie oczywiście Ronin występuje z dwoma katanami. Możecie sobie spojrzeć na niego. No, bardzo piękne wykonanie, mi się bardzo podoba. Brakowało mi tej minifigurki do Lego, więc jeżeli Wam brakuje, to warto zakupić, szczególnie że nie kupujecie tylko tej jednej figurki, ale kupujecie też i drugą minifigurkę, czyli Cola. Kupujecie też karty. Magazyn też jest ciekawy, zaraz go sobie obejrzymy. Cole oczywiście już jest w wersji z dwoma minkami, ale to już jest standard, jeżeli chodzi o Lego Ninjago. Te figurki już wychodzą w ten sposób. M- oczywiście Cole ma tutaj swoją broń. Ja mam nadzieję, że uda mi się ją poskładać. To nie jest coś trudnego, ale wiecie, różnie to ze mną bywa i z tymi figurkami. E, już coś, już widzę, że coś zepsułem, bo wiem, że ta broń to jest taki młot i on wygląda mniej więcej w ten sposób. Powiem Wam szczerze, e, tu nawet nie ma. E, aha, no tak właśnie, mówię, że już coś zepsułem. Ale nie ma tego złego. Nie ma instrukcji, ale popatrzcie, nie jest on aż taki ciężki do poskładania. A mimo to jest dosyć fajny, prawda? To tu może małe, małe niedociągnięcia z mojej strony. Myślę, że się Cole nie obrazi. Proszę bardzo. Tak oto prezentują się te dwie minifigurki w tym zestawie. A teraz powiedzmy sobie coś więcej o tych kartach, bo już na tym na początku napomniałem, i o magazynie. Słuchajcie, w tej serii siódmej są nowe karty, to są właśnie epickie karty. Możecie tu na pierwszej stronie o nich przeczytać. I one dają kilka efektów. Przede wszystkim, po zagraniu taką kartą jednego z sojuszników przeciwnika odkładasz na stos użytych kart. Albo wraz z kartą postaci o tej samej nazwie, kartę epickiej bitwy powoduje, że wszystkie wartości obu kart zwiększają się o dwadzieścia. Słuchajcie, popatrzcie, jakie tu są te karty. Ja wam to przybliżę, żebyście zobaczyli. Na przykład to jest epicki Whiplash albo Mega Łotry i mega wartości. Epicki duet Garmadon i Młodszy Władca mają wartość ataku aż sto szesnaście, ale nie tylko są złoczyńcy, bo ninja też, popatrzcie, epicki duet Lloyd i Nia, wartość ataku sto dwadzieścia cztery, czyli jeszcze więcej. Popatrzcie, no i szybki epicki Jay i jego, co tu ma, ma wartość, prędkość oraz obrony sto szesnaście. Także to są nowe karty, jeżeli je zbieracie, no to myślę, że jest to coś nowego, ciekawego. Myślę, że Wam się to spodoba. Przechodząc dalej do magazynu, mamy oczywiście Komiks Włamanie do więzienia. Komiksu Wam nie będę czytał, polecam Wam po prostu samemu przestudiowanie tego komiksu. Na pewno jest mega śmieszny i pewnie e, Wam się spodoba. Mamy też plakaty. Plakaty są bardzo fajne. Mi się podobają te plakaty z tego wydania, ponieważ one są większe niż normalnie, ponieważ sam magazyn jest większy. Popatrzcie, pojedynek Ronin kontra Cole. To jest plakat numer jeden, a drugi plakat równie dobry. Złota moc, słuchajcie. Wszyscy ninja w złotych strojach. Bardzo mi się podoba ten plakat. Który byście zawiesili, jakbyście mogli? Ten czy ten drugi? Ja to chyba bym się zdecydował e, na tego. Na tego, jakbym mógł, to zdecydowanie. Ok. Mm, przypominam, że do kupienia już jest też magazyn Lego City i jest w nim minifigurka oficer i policji, policjant samochodowy. Ten magazyn wyszedł już dzisiaj. Ja na razie nie zdecydowałem się na ten magazyn. Nie wiem, czy warto. Wolałem zakupić Lego Ninjago, bardziej mnie interesuje. Jak już mówiłem na początku, mamy też Super Łotry, część piętnastą i oczywiście pojawił się w nim Ronin, chociaż on nie do końca tutaj pasuje, bo jak sami wiecie, czasem pomaga ninja, ale też robi to we własnym interesie i zawsze coś próbuje na tym ugrać i pewnie to jest powód, dlaczego Ronin znalazł się w Super Łotrach. I mamy tu, popatrzcie, też małą jedną zagadkę, to jest dopiero pierwsza chyba od samego początku magazynu, jest Akademia Mistrza Wu, jest lekcja numer siedem, równowaga, Prze- polecam do przerobić. I mamy też Księgę Bohaterów sezonu szóstego, a wiadomo, sezon szósty był z Dżinem i piratami, jak dobrze pamiętacie. I tu możecie sobie na temat tego kilka informacji na temat tego sezonu poczytać. Są też wasze prace, bardzo ładne, bardzo ciekawe. Słuchajcie, jest też fajny oczywiście zestaw Lego Atak Smoka Ognia. Nie wiem, może już go macie, bo to nie jest chyba jakiś nowy zestaw, a może jest, może ja czegoś nie wiem. Dajcie znać, czy coś wiecie więcej o tym zestawie, bo tyle, co można na chwilę obecną powiedzieć, to że jest tu aż pięćset sześćdziesiąt trzy figurek. E, figurek? Nie, klocków. Figurki to Kai, Zane i Nia w wersji Legacy oraz Whiplash. Fajny zestaw, fajny smok. Jeżeli ktoś jest fanem Kaja, to jak najbardziej. Popatrzcie, tu dopiero druga łamigłówka, także nie ma ich tu za dużo, więcej informacji i komiksów niż łamigłówek. Kolejny magazyn Lego Ninjago Legacy już od dziesiątego marca i będzie w nim Zane oraz Nindroid. Powiem Wam szczerze, ten Nindroid to chyba ja już ich mam czterech z tych e, wydań specjalnych. Nie wiem, czy to jest warte zakupu. Ronin to była fajna, fajna rzecz. Mam nadzieję, że redakcja wymyśli coś fajnego. To by było na tyle, moi drodzy. E, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się i do następnego razu. Hej!